Są zapomniane miasteczka, co budzą od pierwszej chwili jakąś sympatię ogromną. Tych zapomnianych miasteczek ci, co we dwoje tam byli, nigdy już nie zapomną, nigdy ich nie zapomną, jeśli we dwoje tam byli. W Bolkowie dąb rozłożysty minioną świetność pamięta. Niegdyś wśród strojnej asysty tu ucztowali książęta. Są zapomniane miasteczka, co budzą od pierwszej chwili jakąś sympatię ogromną. Tych zapomnianych miasteczek ci, co we dwoje tam byli, nigdy już nie zapomną, nigdy ich nie zapomną, jeśli we dwoje tam byli, jeśli we dwoje tam byli. Jeśli we dwoje tam byli.
Urzeczony urodą zamku bolkowskiego postanowiłem przed laty poświęcić mu szmat swego życia, co zakończyło się ostatecznie napisaniem pracy doktorskiej o tym założeniu obronnym. Jest to jeden z najlepiej zachowanych w Polsce zamków, duży, ogromny, położony na grzbiecie skalistego wzgórza. Zamek, którego najważniejszym elementem jest unikalna wśród wszystkich naszych założeń obronnych wieża założona na planie koła z ostrzem, jak to niektórzy mówią, z brzytem wieża, która góruje nad tym całym założeniem. Zamek Bolkowski ma wiele elementów, które stawiają go w rzędzie tych najlepszych polskich fortyfikacji. Przede wszystkim tak wcześnie został przecież założony, bo już w 70., 80. latach XIII wieku i ostatecznie popadł w ruinę po 1810 roku, ale przecież pozostaje <laughs> nadal jedną z najpiękniejszych ruin, której tylko niewielki fragment już dzisiaj pod dachem pełni dzisiaj już tylko funkcję muzealną. No cóż, niewątpliwie samo miasteczko i ta ruina wielkiego założenia jest jedną z największych atrakcji turystycznych na Śląsku i chyba i w kategoriach całego kraju. Nie mamy tak dobrze zachowanych założeń obronnych z tego czasu, tak malowniczych, no, mogących pełnić swoją rolę dydaktyczną, wychowawczą. A miasteczko, które przecież ma równie starą metrykę, jeśli nawet nie starszą, bo są tam jakieś takie elementy bardziej może w sferze legendy, które by wskazywały na to, że może i w pierwszej połowie XIII wieku było założone. To miasteczko pełniło zawsze rolę usługową dla zamku. Zamek górował, <laughs> zamek nim niejako rządził. Ci, którzy tam przebywali, no, po prostu obsługiwali zamek. Muszę powiedzieć, że ilekroć przebywałem w Bolkowie, czy przebywam na dłuższe okresy, badając tutejsze obiekty architektury, tylekroć spotykam się zawsze z ogromną życzliwością ludzi tutaj zamieszkujących. Są to ludzie bardzo mili dla tych, którzy tu przyjeżdżają. Są to chyba ludzie również bardzo mili dla zabytków, wśród których żyją. I trzeba by było sobie tego życzyć, żeby zawsze takimi pozostali.
Górujący od 700 lat nad miastem zamek, a także odległy o 4 km zamek w Świnach, dawna kasztelania, przyciągają turystów. Odwiedza te okolice rocznie 60 tysięcy osób. Stałych mieszkańców ma Bolków niewiele ponad 5 tysięcy, z czego prawie 3,5 tysiąca pracuje w zakładach przemysłowych i instytucjach. I chociaż nie ma tu wielkich fabryk, a tylko filie, małe oddziały zakładów lniarskich i pamiątkarskich, pracy w Bolkowie nie brakuje. Ze szkół największe to Technikum Rachunkowości Rolnej, wieczorowe Liceum Ogólnokształcące. Popatrzmy chwilę na to miasteczko. Typowy ryneczek z ratuszem pośrodku, wokół kamieniczki z charakterystycznymi dla minionych epok podcieniami, skwer z kilku rozłożystymi drzewami, kamienne i drewniane ławeczki. Większość starych kamieniczek ma już nowe, kolorowe elewacje. Miasteczko jest zadbane, czyste. Wiele prac porządkowych, upiększających wykonali bolkowianie w czynie społecznym. Nie omijają tego miasta problemy mieszkaniowe. Dopiero ostatnie lata zmieniły trochę sytuację. Oddano już pierwsze bloki mieszkalne, dalsze buduje się, ale potrzeby nadal są duże. W planach jest nowe osiedle mieszkaniowe na 3000 izb. To już wystarczy. Ludzie są tutaj nie tylko mili, jak powiedział docent Czerner, ale i zaradni. Niełatwo bowiem ściągnąć do małego miasteczka ekipy remontowe i specjalistów, a w Bolkowie wiele prac wykonuje się nawet poza planem. Tak było z remontem ulic, doprowadzeniem wody. Czas poznać gospodarza, naczelnika gminy i miasta Eugeniusza Janusa.
Miasto Bolków jest miasteczkiem niedużym, typu gminnego. Większość zatrudnionych to ludzie pracujący w zakładach przemysłu lniarskiego, przemysłu garbarskiego oraz przemysłu pamiątkarskiego. Mieszkańcy Bolkowa są oprócz tego zatrudnieni w urzędach i instytucjach obsługujących rolnictwo.
Silena zatrudnia 1100 osób i daje produkcję wartości ponad 700 milionów złotych. Podobnie jak we wszystkich zakładach przemysłu lniarskiego i tu pracują głównie kobiety. Od niedawna warunki ich pracy zmieniły się radykalnie. Nowa, duża, jasna hala, nowoczesne tkalnie to wynik modernizacji, jaką Silena przechodzi.
Z krosien schodzi rocznie 19 milionów metrów różnych tkanin, w tym pościelowych, a także tapicerskich. Część tych tkanin trafia do odbiorców w Stanach Zjednoczonych, Japonii, Belgii i we Włoszech. O jakości wyrobów z Bolkowa świadczyć może to, że zakład zdobył pierwsze miejsce w krajowym współzawodnictwie międzyzakładowym. Wytwórnia galanterii turystycznej, także filia wrocławskiego zakładu, wyrabia torebki, nesesery, portfele, popularne aktówki, plecaki i walizeczki na narzędzia ślusarskie. Ogółem około 60 różnych rodzajów wyrobów produkowanych ze skóry, a także tworzyw sztucznych opuszcza ten zakład. I tu większość zatrudnionych to kobiety. Mężczyźni pracują natomiast w garbarni, kamieniołomach, tartaku, cegielniach.